Siemaneczko, witam Was na kolejnym nietypowym odcineczku i dzisiaj mam dla Was bardzo smutną informację, ponieważ Mikser, wiecie, odchodzi z naszej ekipy. Odchodzi z naszej ekipy, ponieważ no po prostu odchodzi z ekipy, dalszych tych nie mogę powiedzieć dokładnie jak, ale no jest taka opcja, że na 70% możliwe zostanie na tej ekipie, jak nie, no to niestety trudno. Będzie po prostu, będzie słabiej. Dobra, więc oczywiście dajcie łapeczkę pod tym filmem, subika, jeżeli ktoś jest nowy. Jeżeli będzie pod tym filmem 10 łapeczek w górę, to postaram się przekonać Miksera, żeby został w naszej ekipie. Więc zostawiajcie łapeczki w górę, to wtedy na pewno Miksera przekonam, żeby został w naszej grupie, ekipie. To byłoby na tyle z tego odcinka. Ja bym chciał się z wami już naprawdę pożegnać. I też możliwe od razu po tym odcinku albo nie wiem, trochę przed tym odcinkiem pojawi się live z promowania i oceniania kanałów. Od razu mówię, że niestety live'y teraz będą się pojawiały z promowania i w ogóle tylko będą się pojawiały, nie mówię, że odcinki, tylko live'y będą się pojawiały na kanale JuPiKYT Minecraft, bo na JuPiKYT po prostu coś się No dobra, nie dało mi dokończyć, bo nagrywanie mi się włączyło, nie wiem dlaczego, ale na kanale JuPiKYT właśnie coś się zepsuło, więc na razie live'y z Minecrafta i ogólnie promowanie i ocenianie będą na kanale JuPiKYT Minecraft. Jeżeli wam się oczywiście film spodobał, no to strzelcie łapę w górę, 10 łapeczek. Możliwe, że powrót Miksera do ekipy. Cześć.